Cześć, witajcie w nowym vlogu. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego jestem na peronie. Jadę dzisiaj do Krakowa. Idę do Teatru Słowackiego na koncert Kapeli Cracoviensis. Będę słuchać Czterech pór roku Vivaldiego, także jestem bardzo, bardzo zadowolona. Zdecydowałam się jechać auto, pociągiem, dlatego że samochodem zawsze jest problem z parkingiem tam w okolicach Starego Miasta, szczególnie jak jest, jak jest pogoda, a pociągiem podjeżdżamy praktycznie pod samo miejsce, no i pociąg jedzie dwadzieścia osiem minut, a samochodem pewnie trzeba jechać godzinkę, więc e, dlatego taka dzisiaj opcja. E, Później Wam troszeczkę nakręcę widoczków z Krakowa, e, pewnie też pójdziemy na jakieś jedzonko, także e, zapraszam Was na spędzenie tego wieczora ze mną i z moim mężem, który będzie e, niewidoczny. Miłego oglądania. Do zobaczenia.
Jesteśmy już w teatrze. Czekamy, aż otworzą lożę. Mamy taką fajną dwuosobową lożę, także będzie całkiem przyjemnie i intymnie, bo nikt nam nie będzie przeszkadzał w odbiorze muzyki. Nie mogę się już doczekać, tak dawno nigdzie nie wychodziliśmy razem. A tutaj e, nie dość, że wspólne wyjście wieczorem, to jeszcze do Teatru Słowackiego. Nic lepszego nie może się trafić. Po koncercie z uwagi na brzydką pogodę udaliśmy się na symboliczny, krótki spacer po rynku w Krakowie, a potem na coś smacznego oraz dobrą kawę. Nie byłabym jednak sobą, gdybym przy okazji nie zajrzała chociaż na wystawę Witkaca. Niebawem zbliżają się moje urodziny i mam nadzieję go odwiedzić. Na dobranoc powiem Wam tylko, że mój mąż doskonale wie, co jego żona lubi najbardziej.